Hej, siemanko, to Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z testowania kebabów. Dzisiaj kebabem recenzowanym jest Zoom Kebab. Idę zamówić i widzimy się na recenzji. Kebab już mam, czas rozpocząć recenzję. Jest to oczywiście kebab mega za dwadzieścia dwa złote. Za dwadzieścia dwa złote. Mm. Mm. Skurczybyk jest naprawdę długi. Dobre mięso. Bo tutaj nawet jest jakaś suróweczka. Mm. Mm. Kozak. Mm. Mm. Moja nota to siedem na dziesięć, nie jest zły. Smakuje mi. Patrząc na cenę dwadzieścia dwa złote, całkiem sporo. Co prawda to jest tylko dwa złote różnicy między moim e, ulubionym kebabem, no i, więc nie ma takiej tragedii. Polecam Zoom Kebab. Subskrybujcie kanał, lajkujcie film, udostępnijcie znajomym. Zapraszam was na kolejny film, na, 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 na poprzednie, do następnego, na razie, na razie, cześć, hej, hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siemanko.